Rozmawialiśmy z innymi, modliliśmy się za nich i oni doświadczali Bożej mocy, uwolnienia, uzdrowienia, na przykład od masturbacji, od pornografii. Bardzo namacalne to były rzeczy.
Z lęku jakiegoś permanentnego.
Poczekajcie, ale teraz z kim rozmawialiście na ten temat?
Z zakonnikami, z innymi.
O masturbacji i pornografii? O, tak? Okej.
Tak.
Dobrze.
Tak.
No,
Nie, znaczy nie ja nie wiem, czy rozmawialiśmy kiedyś o tym tak. O, z jakimś tak. Tak.
ale to w sensie, że oni mieli z tym problem? No nie, żeby, wiecie, bo ja chciałabym dobrze, żebyśmy dobrze wszyscy rozumieli słowa, żeby nie było żadnych niedopowiedzeń za chwilę,
Tak. Tak. Tak.
Znaczy ja sam byłem taką osobą, nie?
że po sobie...
Gdzie przez...
Tak.
<clears throat> Może to nie powiedziałbym, że to był jakiś duży problem mojego życia, nie jakieś uzależnienie, ale przez do 20, do 35 roku życia w zasadzie niemalże każda spowiedź moja była związana też z wyznawaniem grzechu, czy no tak, z tematem masturbacji, nie? Gdzie był czas, że z tym się wiązał pewien wstyd, Bóg mnie od tego wstydu uwalniał i jakby zacząłem widzieć, że to jakby to nie, że dużym problemem jest to brak miłości do siebie i to, że kiedy ja na siebie dużą presję nakładam, żyję w jakimś tam przeciążeniu, lęku i tak dalej, no to ciało spontanicznie szuka najprostszego sposobu, żeby uwolnić napięcie, odreagować i tu widziałem problem, że ja potrzebuję dbać o taką higienę swojego serca, nie? Żeby ten efekt uboczny się nie pojawiał.
To był podcast Wprost Przeciwnie. Kolejny odcinek już za tydzień. W oczekiwaniu na niego czytaj sprawdzone informacje, rzetelne analizy i wywiady na wprost.pl, a także śledź nas na Twitterze i Facebooku Wprost.